Wiele osób szuka starych domów celem ich odnowienia. Niewiele jednak wie, jak zrobić to dobrze. Na pierwszy rzut oka ten dom z pozoru wygląda dość zwykle i nie ma w nim niczego wyjątkowego. W rzeczywistości wygląda tak jak wiele domów w okolicy. Kiedy zabieramy się za remont starego budynku, zaczynamy kreślić odważne wizje, dobudowujemy pomieszczenia, zmieniamy ich układ wewnątrz i wyburzamy ściany. Ale czy to jest właściwe podejście?
Nasi przyjaciele e, mówili nam, że, że to jest takie miejsce, które powinniśmy po prostu jak najszybciej sprzedać, pozbyć się. Jest to duża przestrzeń, więc ewentualnie wyburzyć, tak, i, i budować wszystko od początku.
Ewentualnie wyburzyć.
Wiadomo było, że jest tutaj staw, więc potencjał ma sama ziemia w sobie. Natomiast nam to nigdy nie przeszło nawet przez myśl, żeby tego domu pozbyć się. Cały czas towarzyszyła nam taka wizja tego domu, jakby marzenie o nim, tak? Bo to był dom, e, dziedzictwo, dom po wcześniejszym pokoleniu.
Ja dziadka nigdy nie poznałem, on zmarł zanim, zanim ja się urodziłem, więc nie, nie miałem z nim jakiegoś bliższego, realnego kontaktu, ale świadomość, że mieszkam w murach, które on postawił, świadomość, że mieszkała tu całe życie moja babcia, która była mi bardzo bliska, że moja mama się tu wychowywała. To wszystko, kiedy my tutaj razem jesteśmy z naszymi dziećmi, naszą rodziną, to wszystko w jakiś tam sposób w nas, w nas odżywa i, i czujemy, że, że to jest jakaś kontynuacja dla tego miejsca.
Do budynku wchodzimy od strony ogrodu przez werandę, której pierwotnie w tym domu nie było, a została dobudowana przez ciocię właściciela i dzięki temu dziś w miesiącach zimowych na takiej werandzie siedząc możemy poczuć się już prawie jakbyśmy byli w ogrodzie. Zwróćcie też uwagę na szafkę, ona pochodzi z tego budynku. To szafka kuchenna, w której przechowywano żywność, a dzięki tym otworom powietrze swobodnie mogło cyrkulować. Ale także dzięki dodaniu tej listewki lepkie rączki dzieci, które wiecznie szukają w zakamarkach słodyczy, nie mogły ich wyciągnąć z tych szuflad, ponieważ przy zamknięciu tego skrzydła drzwi nie dało się ich otworzyć. Hol i klatka schodowa w jednym. Tutaj krzyżują się drogi prowadzące niemal do wszystkich pomieszczeń w tym domu, ponieważ stąd możemy pójść do sypialni, na piętro, zejść do piwnicy, pójść do kuchni, do pokoju kawowego, do salonu, a także do łazienki, gdzie wejdziemy za chwilę. Ale najpierw popatrzcie na tę konsolkę, ponieważ ta deska pochodzi ze stodoły z tej posiadłości. Została odnowiona przez właścicieli.
Łazienkę bardzo ładnie zaprojektowano z wykorzystaniem dwóch podstawowych kolorów ze sobą kontrastujących, czerni i bieli, ale także mamy akcenty złote oraz odcienie brązu. Z pewnością zauważyliście już, że ta łazienka jest bardzo przestronna, a to z tego względu, że tutaj łazienki kiedyś nie było, ponieważ wychodek był na zewnątrz, a to pomieszczenie pełniło funkcję pomieszczenia gospodarczego oraz szpajskiej, czyli tak zwanej spiżarni. Dlaczego tutaj akurat? To z tego względu, że w tym kierunku mamy północ, a od północnej strony pomieszczenia są zawsze najchłodniejsze, a więc logicznie najchłodniejsze pomieszczenie było spiżarnią. Z holu przechodzimy do pokoju kawowego. Tak to pomieszczenie nazywają właściciele. A i owszem, można tu przycupnąć, napić się kawy, herbaty, przeczytać książkę. Popatrzcie także na ten zabytkowy żyrandol. On był w totalnej rozsypce, znajdował się w stodole i właścicielom bardzo dużo czasu zajęło znalezienie poszczególnych elementów i złożenie go w całość. A teraz idziemy do salonu. Tutaj możemy się schować przed resztą domowników i odpocząć na przykład przy ogniu z kominka. Na ścianie dowód historii tego budynku i e, zdjęcia właścicieli, ale w tym miejscu kolejny dowód na to, że P R L wcale nie był taki zły, bo możemy przysiąść na vintage'owym, bardzo wygodnym fotelu uszaku.
Cały dom jest konstrukcji, konstrukcji ceglanej. To są grube, grube mury. Plus jest taki, że gruby mur trzyma, trzyma ciepło. W zimie to się fajnie sprawdza na takiej zasadzie, kiedy dom się rozgrzeje, ściany fajnie ciepło akumulują. Ma to bardzo fajne znaczenie w lecie, bo dzięki temu, że te mury też są grube, to zanim on z zewnątrz zaabsorbuje ciepło, to bardzo dużo czasu mija. To jest fajnie tak jakby naturalnie klimatyzowany przez te grube, grube ceglane ściany.
Sypialnia, ale nie zawsze można było tu spać, ponieważ pierwotnie była tutaj kuchnia, która dziś znajduje się za ścianą, a w tym miejscu było przejście pomiędzy pokojami, które zabudowano. Zwróćcie uwagę na ten zabytkowy, stary stół, który jest ozdobą z pewnością tej sypialni, ale właściciele tego stołu nie kupili, nie pochodzi też z tej posiadłości. Oni się na ten stół wymienili, oddając komuś swój nowy stół. Bardzo wartościowa wymiana. Ale to nie jedyny stary i zabytkowy mebel, który tu znajdziemy, bo mamy też taką oto bardzo dużą szafę w bardzo dobrej kondycji i uwaga, tę szafę kupiono na rynku staroci za jedyne sto osiemdziesiąt złotych. I ostatnie pomieszczenie na parterze, czyli kuchnia. Tutaj zgrabnie stare łączy się z nowym.
Stare, czyli na przykład ten dębowy stół i ława, które zostały wyciągnięte ze stodoły. To meble robione na zamówienie dla cioci właściciela. Stare mamy też takie akcenty jak chociażby te kufle, rondelki, dzbanuszki, młynek do kawy czy, uwaga, ceramiczną kawiarkę. Nowe z kolei jest wykończenie, wyposażenie. Kafelki na całej ścianie, zabudowa kuchenna, jakieś sprzęty, a także bardzo gustowne i klimatyczne oświetlenie.
Wymiary zewnętrzne domu to jest dwanaście metrów na osiem metrów. Do tego dochodzi jeszcze weranda. Weranda ma cztery na pięć metrów. Razem daje nam to powierzchnię sto osiemdziesiąt metrów powierzchni całego domu na dwóch kondygnacjach, plus dwadzieścia metrów werandy, razem dwieście metrów kwadratowych. W najwyższym miejscu dom ma wysokość około dziewięciu metrów.
Tymi schodami przedostaniemy się na piętro, ale uwaga, w tym miejscu kiedyś były kolejne schody, które prowadziły na strych, ale zdemontowano je po to, aby więcej światła wpuścić na klatkę schodową, a w szczególności do holu na parterze, ponieważ tam było stosunkowo ciemno. Kolejnymi dwoma schodkami dostajemy się do miejsca, skąd udamy się do lokalu użytkowego, na taras, ale także do łazienki, którą urządzono podobnie jak na parterze. Ale z pewnością zauważyliście, że wejście do tej łazienki jest stosunkowo niewysokie. A to z tego względu, że w tym miejscu kiedyś był stryszek, który z czasem stał się gołębnikiem, a więc było to pomieszczenie kompletnie nieużytkowe. A jako że na piętrze brakowało łazienki, to właściciele właśnie w tym miejscu ją wykończyli. Druga sypialnia w tym domu. Zapewne wchodząc tutaj zobaczycie, że jest całkiem przestronna, szeroka i wysoka. Ale nie zawsze tak było. Za tą ścianą jest łazienka, gdzie przed chwilą byliśmy i analogicznie podobna ściana znajdowała się w tym miejscu, a za nią rozpoczynał się stryszek, taki sam jak tam, przestrzeń nieużytkowa. Dodatkowo tuż nad moją głową był sufit, a więc aby powiększyć to niewielkie pomieszczenie, zlikwidowano sufit i stryszek nade mną oraz z boku. Dzięki temu otrzymaliśmy bardzo przestronną sypialnię. Wychodząc z sypialni przechodzimy krótkim korytarzykiem, a tutaj mała niespodzianka, bo to niewielki pokoik dziecięcy. Ale to miejsce dowodzi, że ciocia właściciela była prawdziwą bizneswoman P R L-u, bo nie dość, że miała tutaj na tej działce zakład kamieniarski, hodowała gołębie, to w tym miejscu miała także szwalnię. Zamykamy ten pokój i przechodzimy do ostatniego już pomieszczenia w domu, trzeciej sypialni.
A ta jest zaprojektowana podobnie, wręcz analogicznie jak sypialnia, w której przed chwilą byliśmy. Jest szeroka i bardzo wysoka. Chciałbym na koniec tego mojego spaceru wspomnieć o wyjątkowej cesze tego budynku, którą wszyscy członkowie ekipy, będąc tutaj, czujemy. Jest nam przyjemnie, przytulnie i rodzinnie. Ja nawet mam skojarzenie, jakbym odwiedzał dom swoich dziadków, chociaż ten dom kompletnie bryły budynku moich dziadków nie przypomina. I wydaje mi się, że to jest cecha dobrze zaprojektowanych starych domów, że przy odrobinie miłości i zaangażowania potrafią nam się odwdzięczyć tym, że wewnątrz budynku w nich chce się po prostu mieszkać i żyć.
W temacie elewacji zastanawialiśmy się, co z nią możemy zrobić. Czy zostawiamy ją w takim stanie, w jakim jest, w sensie po jakichś tam lekkich poprawkach, czy izolujemy ją, czy, czy robimy steropian. No ale ten pomysł ze steropianem, mimo że, że był kuszący od, od strony takiej oszczędności przyszłych, no stwierdziliśmy, że, że elewacja jest, jest bardzo ładnie zrobiona, jest zdobiona różnymi sztukateriami. Widać, że jest naprawdę misterna murarska robota. I dziadek był, był murarzem, on sam to wszystko robił, więc no, bardzo mu zależało, żeby każdy detal tego domu był, był dopieszczony, zrobiony, zrobiony z odpowiednio kunsztownie.
Stare murowane domy mają to do siebie, że pozytywnie przeszły próbę czasu i jeszcze długo mogą stanowić bezpieczne schronienie. Ale każdy budynek, nawet ten najtrwalszy i najmocniejszy, od czasu do czasu trzeba wyremontować.
Dom by był wybudowany gdzieś tam w, w latach, na początku lat pięćdziesiątych i od tamtego czasu, po, poza tym, że ciocia dobudowała tą, tą werandę, to nie przeszedł żadnego, żadnego istotnego remontu. Więc w momencie, kiedy my zaczęliśmy go remontować, to właściwie poza, poza murami okazało się, że wszystko, wszystko jest do poprawy, wszystko, wszystko trzeba przerobić. Tak naprawdę całą instalację elektryczną w domu mamy zrobioną od, od podstaw, wykorzystane tylko stare, stare kanały, natomiast cały, cały prąd jest, jest zupełnie, zupełnie nowy. No tak samo od razu wiedzieliśmy, że będziemy musieli instalację centralnego ogrzewania prze, przebudować. Dużym tematem, z którym, z którym musieliśmy się zmierzyć, to był remont dachu. Dach by był przykryty tą dachówką, która teraz jest widoczna. Dachówkę zostawiliśmy oryginalną. Cały remont, który, który ciągnął się przez, przez kilka lat, gdy, gdy te wszystkie koszty sumujemy, zamknął się w kwocie około czterystu tysięcy złotych. No było to stanowczo więcej niż spodziewaliśmy się na początku. Nasze założenia, nasz plan był taki, że powinien nam się remont zmieścić w kwocie dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Natomiast później w czasie trwania remontu zwiększał się i zakres prac, które robiliśmy, i koszty, które były zaplanowane, także finalnie te koszty były zdecydowanie wyższe.
Wielu z nas, myśląc o domu, po prostu buduje nowy. Ci najodważniejsi jednak zerkają w drugą stronę, podejmując się wymagającego zadania remontu starego budynku przy jednoczesnym zachowaniu jego cech wyjątkowych. Tutaj to udało się w stu procentach.